Such beautiful music that I think, I was sitting in a classical orchestra myself 120 years ago.
Jej podróż obejmowała 12 albumów i zakończyła się wydaniem Classic w 2024 roku, które osiągnęło pierwsze miejsce zarówno na australijskich listach przebojów muzyki klasycznej, jak i klasycznej. To wyczyn czyni ją jednym z najbardziej wpływowych głosów muzyki klasycznej swojego pokolenia. Jednak w 2066 roku, jeszcze przed całą swoją światową sławą, została najmłodszą w historii laureatką nagrody Dame Joan Sutherland Opera Award, sygnalizując pojawienie się rzadkiego talentu skazanego na wielkość. Kiedy teraz wspomina czas spędzony z Rieu, nazywa ich partnerstwo niekończącą się bajką. Ale nawet bajki najwyraźniej mają tajemnice. Jej decyzja o wyjawieniu prawdy o swoim związku nie wynika ze skandalu, ale raczej z chęci wyjaśnienia, wdzięczności i zamknięcia. Tu nie chodzi o kontrowersję, mówi. Chodzi o szczerość, o umożliwienie ludziom zobaczenia ludzkiej historii stojącej za muzyką. Jednym z najbardziej zaskakujących aspektów jej historii jest to, jak wszystko się zaczęło, nie od formalnego przesłuchania czy rekomendacji branży, ale od jednego wotum zaufania od kogoś, kto po prostu w nią wierzył. Na początku 2077 roku mieszkająca w Holandii ciotka Maruzi, Els, przypadkiem widziała w telewizji André Rieu opowiadającego o poszukiwaniach nowego sopranisty solisty. Nie informując o tym swojej siostrzenicy, Els podjęła się napisania bezpośrednio do Rieu. Wysłana przez nią wiadomość e-mail była krótka, ale ciepła i zawierała link do osobistej strony internetowej Maruzi, jej dane kontaktowe oraz pełne pasji wsparcie dla jej głosu i potencjału. Ciocia słyszała, że André szuka sopranistki, wspomina z uśmiechem Maruzia. Właśnie wysłała mu e-mail i poprosiła, żeby odwiedził moją stronę internetową. Tak to się wszystko zaczęło. Od tej małej chwili narodziła się kariera na światowym poziomie. Wkrótce Maruzia została zaproszona do orkiestry Rieu, co zapoczątkowało współpracę artystyczną, która trwała ponad dekadę i poruszyła miliony serc na całym świecie. Do najważniejszych momentów jej czasu spędzonego z Rieu należą niezapomniane występy, takie jak koncert koronacyjny dla króla Holandii Willema Aleksandra w 2013, gdzie jej głos rozbrzmiewał na historycznym placu i uchwycił emocje całego narodu. Dziś Mirusia Louwerse jest nie tylko znaną artystką, ale także symbolem tego, co może się wydarzyć, gdy połączy się talent, wyczucie czasu i odrobina przypadku. A teraz swoimi szczerymi objawieniami na temat André Rieu, mieszanką wdzięczności, prawdy i być może nierozwiązanych emocji, Zaprasza świat, aby spojrzał poza światła sceny i dostrzegł prawdziwą podróż stojącą za muzyką. Niesamowity instynkt André Rieu do odkrywania nowych talentów został w pełni wyrażony w tym, co wydarzyło się później, chwili, która na zawsze zmieniła bieg dwóch muzycznych żyć. Podczas gdy większość znanych dyrygentów przekazywała e-maile od fanów lub niechciane wiadomości zespołowi asystentów, Rieu zrobił coś innego. Sam przeczytał wiadomość. I nie tylko on to wykorzystał. Zaledwie godzinę po tym, jak Rieu otrzymał e-mail od kobiety, której nigdy nie spotkał, na temat piosenkarza, o którym nigdy nie słyszał, podjął decyzję zmieniającą jego życie. Ta decyzja pojawiła się w idealnym momencie dla Marusi Louwerse. W roku 2006 właśnie ukończyła Queensland Conservatorium of Music na Griffith University i była gotowa wkroczyć w świat profesjonalnego wykonawstwa muzyki klasycznej. W tym samym roku przekroczyła wszelkie oczekiwania, zostając najmłodszą w historii laureatką prestiżowej nagrody Dame Joan Sutherland Opera Award, osiągnięcie, które już sprawiło, że znalazła się na radarze elity australijskiej muzyki klasycznej. Ale to, co wydarzyło się później, przyniosło jej światowe uznanie. Zaczęło się od rozmowy telefonicznej, takiej, która dla kogokolwiek innego brzmiałaby jak żart. Kiedy w domu rodzinnym Louwersów w Brisbane zadzwonił telefon, nikt nie podejrzewał, że głos po drugiej stronie może należeć do jednego z najsłynniejszych skrzypków i dyrygentów na świecie. Mój ojciec odebrał telefon i pomyślał, że to żart, wspomina ze śmiechem Maruzia. Potem odebrałem telefon i ten mężczyzna powiedział: uwielbiam twój głos i chcę z tobą podróżować po świecie. Pomyślałem, to nie może być prawda. Kto to jest? Ale to było prawdziwe. To był André Rieu. Sytuacja stała się dla nich jasna dopiero, gdy zaczęli mówić po niderlandzku. Dzięki wspólnemu pochodzeniu, obaj mieli holenderskie korzenie, od razu nawiązała się między nimi więź. Przeszliśmy na język niderlandzki i wtedy zdałam sobie sprawę, to André Rieu, powiedziała Maruzia. To był początek relacji, która przekształciła się w trwałe partnerstwo artystyczne, które zaprowadziło ich z Brisbane na scenę światową. Potem przyszła jeszcze bardziej zaskakująca prośba. Rieu poprosił ją, aby poleciała do Maastricht, historycznego holenderskiego miasta i jego muzycznej ojczyzny, na przesłuchanie i chciał, żeby była tam następnego dnia. Oczywiście lot z Australii do Holandii w krótkim czasie był logistycznie niemożliwy, ale Maruzia obiecała przylecieć tak szybko. Jak to możliwe? André poprosił mnie, abym następnego dnia przyjechała do Maastricht na przesłuchanie, ale ponieważ byłam w Brisbane, zajęło mi to dodatkowy dzień, wyjaśniła. Zgodnie ze swoim słowem Maruzia wsiadła do samolotu i rozpoczęła podróż zaledwie 2 dni po tej niezapomnianej rozmowie telefonicznej, akcie wiary i determinacji, który zapoczątkował jej międzynarodową karierę. Jak na ironię, Mirusia nie była nawet świadoma rosnącej światowej sławy Rieu w tym momencie. Znałam go tylko dlatego, że moja mama pracowała w holenderskim domu spokojnej starości, poety, przyznała. W tamtym czasie był jeszcze stosunkowo nieznany w Australii, ale nawet nie biorąc pod uwagę pełnego znaczenia jego reputacji, zdała sobie sprawę, że była to rzadka, być może jedyna w życiu okazja. Kiedy w końcu spotkali się w jego studiu, od razu pojawiła się między nimi chemia. Od razu zaskoczyło, jeszcze zanim zaczęłam śpiewać, wspomina Mirusia. To bezpośrednie połączenie, zrodzone ze wspólnego dziedzictwa, wzajemnego szacunku i instynktu muzycznego, ukształtowało później niezwykłą dziesięcioletnią współpracę, dzięki której muzyka klasyczna dotarła do publiczności na wszystkich kontynentach. Zaledwie tydzień po tym, jak Mirusia Louwerse po raz pierwszy usłyszała głos André Rieu w telefonie, wróciła do Australii z kontraktem w ręku zmieniającym życie. Teraz miała podróżować po świecie z Rieu i jego słynną orkiestrą Johanna Straussa. To, co zaczęło się od szczerego e-maila od jej holenderskiej ciotki, zapoczątkowało niezwykłą sekwencję wydarzeń, które przemieniły obiecującą młodą sopranistkę w kogoś, kogo fani nazwali później Aniołem Australii. Ale za bajkowym awansem czaił się wir wyzwań, ryzyka i wyczerpującego przesłuchania, które jak nigdy dotąd sprawdziło determinację i talent Maruzi. Przesłuchanie nie było takie, jakiego się spodziewała, było znacznie bardziej intensywne. Przyjęcie nagłego zaproszenia Rieu oznaczało przygotowanie się bez ostrzeżenia na największą szansę w jej życiu. Miała tylko 48 godzin, aby zapewnić sobie lot z Brisbane do Holandii, przygotować się psychicznie i wybrać odpowiednie utwory do zaśpiewania. Presja była ogromna, ale Mirusia stawiła jej czoła. Przecież osiągnęła już coś rzadkiego. Została najmłodszą w historii laureatką nagrody Dame Joan Sutherland Opera Award. Jednak nic w jej młodej karierze nie przygotowało jej na szybkość i skalę tego, co ją czekało. Na początku myślałam, że to żart. Śmiała się w późniejszych wywiadach. Potem rozłączyłem się. Spakowałem torby i po prostu wyszedłem. Mirusia przeleciała do Maastricht prawie 14 tysięcy kilometrów, pełna pewności siebie, nie wiedząc, czego się spodziewać. Jako młoda absolwentka konserwatorium muzycznego w Queensland tylko niejasno zdawała sobie sprawę z rosnącej międzynarodowej sławy Rieu. Znałam go tylko dlatego, że moja mama pracowała w holenderskim domu spokojnej starości, poety, przyznała. Nazwisko nie było wówczas powszechnie znane w Australii. Jednak pomimo ograniczonego kontaktu z jego dziedzictwem, wyczuła, że ten moment może wszystko na nowo zdefiniować. Długodystansowy lot dał jej czas do namysłu. Zaledwie kilka dni wcześniej podążała tradycyjną ścieżką młodej śpiewaczki klasycznej w Australii. Próby, przesłuchania, powolne wzrosty. Teraz leciała przez pół świata, aby spotkać się z legendarnym dyrygentem, który odkrył ją zupełnie przez przypadek za pośrednictwem strony internetowej, do której link zamieściła jej ciotka w e-mailu.
Kiedy przybyła do Maastricht, zabrano ją do prywatnego studia nagraniowego André Rieu, cichego, kameralnego miejsca, w którym rozpoczęły się niezliczone klasyczne marzenia. Tam, nie na dużej scenie, ale w odosobnionym pomieszczeniu, Maruzia została poproszona o zaśpiewanie. Według jednej relacji zagrała dwa utwory, które zadziwiły wszystkich na sali, w tym samego Rieu. Ta chwila przypieczętowała jej los. Od razu wiedział, podało źródło. Miała głos, prezencję i serce. To, co zaczęło się jako nieoczekiwany telefon, stało się początkiem trwającej od kilkudziesięciu lat partnerstwa artystycznego. Z tego studia w Maastricht głos Maruzi rozbrzmiewał w salach koncertowych Wiednia, Paryża, Nowego Jorku i Tokio. Zawsze jednak pamiętała skromny początek, chwilę wiary ciotki, spontaniczny telefon od światowej sławy dyrygenta i przesłuchanie, które wszystko zmieniło. Piosenki, które Maruzia wybrała na przesłuchanie, pozostają pilnie strzeżoną tajemnicą, ale ich wpływ był niezaprzeczalny. Już po kilku minutach było jasne, że nie będzie to zwyczajne spotkanie sopranistki z dyrygentem. Od chwili, gdy spotkali się w prywatnym studiu Rieu w Maastricht, nawiązała się natychmiastowa i naturalna więź, wykraczająca poza nuty i technikę. Zaskoczyło natychmiast. Jeszcze zanim w ogóle zaczęłam śpiewać, wspominała później Maruzia. Ta rzadka iskra sygnalizowała coś więcej niż tylko techniczną doskonałość, prawdziwą chemię muzyczną. Podczas gdy ona śpiewała tylko dwa utwory, André Rieu słuchał uważnie, a jego instynkt był równie wyostrzony jak zawsze. Kiedy ucichła ostatnia nuta, podjął już decyzję. Masz jeden z najpiękniejszych głosów, jakie kiedykolwiek słyszałem, powiedział jej. Dla Maruzi pochwała od jednego z odnoszących największe sukcesy klasycznych artystów crossoverów na świecie była przytłaczająca. Przesłuchanie wypadło lepiej niż większość muzyków odważyła się marzyć. To było niesamowite, powiedziała. Opuściłem Maastricht z kontraktem, zaledwie tydzień po odebraniu telefonu, który uznała za żart. Wróciła do Australii i podpisała kontrakt na światowe tournée z André Rieu i jego orkiestrą Johanna Straussa. Ten burzliwy obrót wydarzeń zerwał z konwencjonalnymi klasycznymi torami i skierował na zupełnie inną ścieżkę. Taką, która zaprowadzi ją na najsłynniejsze sceny świata. Od Wiednia po Tokio, od Royal Albert Hall po operę w Sydney. Ale to, co publiczność widzi na scenie, urzekające, radosne i niewymownie piękne, to tylko wierzchołek góry lodowej. Za aksamitną kurtyną kryje się wyrafinowany świat oparty na dyscyplinie, precyzji i niestrudzonym dążeniu do perfekcji André Rieu. Jego koncerty wydają się takie zrelaksowane i radosne, ale są wynikiem niekończących się godzin prób i skrupulatnego planowania, powiedział informator, który na własne oczy obserwował proces Rieu. Jako fotograf myślałem, że jestem perfekcjonistą, ale w porównaniu z André blednę. On jest absolutnym perfekcjonistą w każdym najdrobniejszym szczególe.
Ten perfekcjonizm objawia się w sposób, który niewielu ludzi z zewnątrz widzi. Rieu zabrał kiedyś wszystkich czterech członków legendarnej australijskiej grupy The Seekers do Holandii, aby upewnić się, że będą mogli przećwiczyć utwór dokładnie tak, jak to sobie wyobrażał. Nic nie umknęło jego uwadze. Ani przeoczona wskazówka, ani źle ustawiony krok. Ani nawet moment czyjegoś wejścia. Próby pod kierunkiem Rieu to znacznie więcej niż występy muzyczne, to pełnoprawne produkcje techniczne. Sprawdza układy scen, poprawia przejścia, a nawet nadzoruje regulację oświetlenia podczas prób dźwięku. Rieu, często widywany w specjalnym kostiumie do prób, osobiście prosi o zmiany w kątach, jasności i przejściach światła reflektora. A wszystko to w imię stworzenia płynnej magii, jakiej oczekuje publiczność. Pomimo wieloletniego doświadczenia i światowego uznania Rieu przyznaje, że nigdy nie wychodzi na scenę bez uczucia zdenerwowania. Zawsze się denerwuje, zanim program się zacznie, przyznał kiedyś. Być może to właśnie ta pokora, to napięcie pomiędzy radością a dyscypliną napędza siłę jego przedstawień. Dla Marusi wejście w ten świat było jak wejście w inny wymiar sztuki, gdzie na co dzień wymagany był blask, a muzyczna doskonałość była dopiero początkiem. To, co zaczęło się jako spontaniczne przesłuchanie, przerodziło się w trwające dziesięciolecia partnerstwo oparte na wzajemnym szacunku, wspólnym dziedzictwie i niezachwianym oddaniu swojemu rzemiosłu. Chcę każdego wieczoru dawać doskonały występ z moją orkiestrą, przyznał kiedyś André Rieu. Ta doskonałość nie wynika tylko z talentu. Jest wynikiem trwającej całe życie dyscypliny i niestrudzonego dążenia do doskonałości. Motto Rieu. Ćwicz, ćwicz, ćwicz. To nie tylko fraza, to styl życia. Nie pozwala, aby sekunda poszła na marne. Dla Rieu próby to nie tylko przygotowanie, to występ sam w sobie. Oferują fanom rzadki wgląd za kulisy umysłu muzycznego wizjonera. Fani mają swobodny dostęp do tego miejsca i uwielbiamy oglądać te próby. Bo można zobaczyć mistrza przy pracy, powiedział wieloletni obserwator. Można zobaczyć Rieu przemykającego między podium a monitorami za kulisami, stale rozmawiającego z reżyserami w wozie nagraniowym i często spotykającego się ze swoją żoną Marjorie, którą wielu pracowników czule nazywa szefem. Ale ta intensywność za kulisami jest możliwa tylko dzięki temu, że każdy muzyk w ich orkiestrze jest niezwykle zaangażowany. Kiedy Rieu po raz pierwszy założył orkiestrę Johanna Straussa, postawił oczekiwania, które niewielu dyrygentów odważyłoby się postawić. Powiedziałem im, że chcę mieć próby przez cały rok, wyjaśnił. Chciałem zbudować atmosferę, chciałem zbudować dźwięk.
Wtedy nie było go nawet stać na ich opłacenie. Ale złożył odważną obietnicę. Odniesiemy sukces do końca roku. I tej obietnicy dotrzymał. Dziś orkiestra działa jak doskonale nastrojona maszyna, choć nie bez ścisłych zasad. Jesteś tam tylko dla mnie, mówi po prostu Rieu. Nie grają w innych orkiestrach. Nie uczą muzyki. Odmawia współpracy ze zrzeszonymi orkiestrami z jednego powodu jedności. W przeciwnym razie powstałyby frakcje, ja i oni. Nie chcę, żeby ktokolwiek w orkiestrze pomyślał, że jesteśmy przeciwko sobie. Aby sprostać swoim wysokim oczekiwaniom, Rieu jest niezwykle hojny. Bardzo dobrze im płacę, mówi bez wahania. Ponadto obiecuje bezpieczeństwo na całe życie. Zaopiekuje się nimi, gdy będą stare i będą miały wszystko, czego zapragną. Jego hojność wykracza daleko poza pensję. Jeśli ja polecę Concordem, oni polecą Concordem, powiedział kiedyś. To ważne, ponieważ musimy grać razem na scenie. Two, co zaczynało się od zaledwie 12 muzyków, rozrosło się obecnie do 60, a na większych scenach nawet do 75 uczestników. Ale serce orkiestry pozostaje niezmienione. Zgrana, szczęśliwa rodzina muzyków, którzy trzymają się najwyższych standardów. Dla Rieu lojalność i koleżeństwo są ważniejsze niż błyskotliwość techniczna. Bez nich nie mógłbym nic zrobić, mówi. A oni nie mogliby nic zrobić beze mnie. Ta mieszanka dyscypliny i głębokiej więzi ukształtowała środowisko, w które weszła Mirusia Louwerse. Dołączając do orkiestry Rieu, zanurzyła się w świecie, w którym oczekiwano doskonałości. Ale najważniejsze były relacje. Szybko nauczyła się, że każdy szczegół, uśmiechy publiczności, reakcje na innych muzyków, uderzanie w punkty w ruchach choreograficznych był częścią magii. Jaką był występ Rieu? Czas był ostry jak brzytwa, presja ogromna, a jednak więź między artystami sprawiła, że poczuliśmy się jak w domu. Kiedy publiczność została porwana przez wspaniałe skrzypce i lśniące suknie, Mirusia zaczęła rozumieć finansowe i emocjonalne realia życia podczas trasy koncertowej z jednym z najbardziej wymagających i hojnych dyrygentów na świecie. Mirusia Louwerse zdradza, jak naprawdę wyglądała trasa koncertowa z André Rieu i jak finansowa strona pracy na pełny etat w jego orkiestrze ukształtowała jej spojrzenie na przemysł muzyczny. Wspaniały świat klasycznych koncertów crossover kryje w sobie złożony ekosystem finansowy, o którym artyści rzadko mówią otwarcie. 10 lat Marusi Louwerse w orkiestrze André Rieu dało jej wyjątkowe spojrzenie na realia biznesowe, które napędzają karierę w tej niszowej branży muzycznej. Negocjowanie kontraktów, o których większość artystów nigdy nie mówi. Umowy Marusi i André Rieu znacznie różnią się od typowych umów orkiestrowych. Rieu zatrudnia obecnie około 110 pracowników na pełen etat i kolejnych 100 freelancerów. Ten model zatrudnienia w pełnym wymiarze godzin jest rzadkością w branży, w której większość muzyków klasycznych pracuje na podstawie umów tymczasowych lub kontraktów koncertowych.
Rieu jasno przedstawił swoje oczekiwania. Są tam tylko dla mnie. Nie grają w innych orkiestrach. Nie uczą muzyki. Jego wyłączność zapewniała mu pełną koncentrację na swoich kompozycjach i zapewniała poziom bezpieczeństwa pracy, jaki trudno znaleźć w nieprzewidywalnej branży. Kiedy Marusia dołączyła do orkiestry, weszła do starannie zarządzanego systemu finansowego. Taki układ zapewnił jej stabilność, która jest rzadkością w tradycyjnej karierze. Pamięta swoją szybką decyzję po pierwszym przesłuchaniu. To było niesamowite. Opuściłem Maastricht z kontraktem. Kontrakty Rieu charakteryzują się jego dozgonnym zaangażowaniem w pracę z muzykami. Mówi o tym otwarcie. Płacę im bardzo hojnie i składam śmiałą obietnicę. Zaopiekuję się nimi, gdy będą stare i będą miały wszystko, czego zapragną. To rodzinne podejście tworzy lojalność wykraczającą poza typowy związek zawodowy. Jak André Rieu strategicznie promował swój głos. Rieu okazał się kimś więcej niż tylko mistrzem w rejestrowaniu zapierających dech w piersiach występów. Jego podejście do promowania Marusi jest przykładem tego, jak przedstawić klasyczne talenty mainstreamowej publiczności. Wkrótce po tym, jak dołączyła do jego orkiestry, nadał jej imię Rieu's Engel. Później została australijskim aniołem, co stanowi idealne połączenie, które oddaje zarówno jej elegancki głos, jak i wyjątkowe pochodzenie. Plan marketingowy uwzględniał szczególną uwagę na wygląd Marusi. Kiedy występowała z Rieu, zawsze nosiła długie, zwiewne i eleganckie sukienki. Ten styl wizualny w połączeniu z pracą kamery, która uchwyciła jej ekspresyjną twarz w emocjonujących momentach, stworzył całościowy pakiet, który zachwycił widzów na całym świecie. Te osiągnięcia pokazują zdolność Rieu do zaprezentowania talentu Marusi poprzez inteligentny dobór piosenek, prezentację wizualną i dystrybucję na wielu platformach.